We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Merry Christmas!
Vlogmas dzień pierwszy, dzień dobry. No i mamy już 1 grudnia i rozpoczynamy vlogmasy. Jak widzieliście, my już jesteśmy po śniadaniu, jest 20 po dziewiątej. Moje dziecko się tam bawi na chwilę, bo on po prostu nie potrafi zbyt długo usiedzieć. No i mówiłam Wam o tych kalendarzach adwentowych i wyszło na to, że kupiłam taki najzwyklejszy kalendarz, który też będziemy otwierać. Nie wiem, czy sobie po prostu nie dokupię może jakiegoś chociaż Kinder takiego kalendarza, jak będziemy w piątek na zakupach. Zobaczymy. Słuchajcie, mam taki plan. Chciałabym, żeby było to tak, żeby te filmy były dodawane, wchodziły o 19 codziennie. Zobaczymy, jak mi to będzie wychodziło, bo może być tak właśnie u mnie tak, że mogłabym je robić o 19, a będą wchodziły o 20. Także zobaczymy. Chyba nie mogę tego otworzyć. Także właśnie tak. I nie wiem jeszcze, jak to będzie z weekendami, wiecie. Czy tych vlogów nie będzie, czy się będą pojawiały, bo będę je nagrywała telefonem, obrabiała w telefonie. Wiecie co, muszę sobie na chwilę was tak położyć. Może tak. W ogóle już ona jest tutaj. Czekoladki powylatywały, bo mój syn się tym bawił. Ale wiecie, ważne, żeby mieć kalendarz adwentowy. Ja nie wiem, nie, tutaj Wam jeszcze nie mówiłam.
Okej, co nam tu powylatywało? O, to się w ogóle wszystko... Tu nam coś wyleciało. Dobra, my w każdym razie zaczynamy tutaj od jedynki i nie ma tutaj czekoladki, czyli możemy wziąć sobie, a to jest prezencik, a widzicie, czyli gdzieś tu pouciekało. No dobra, trudno, bierzemy co? Bombkę. Bierzemy bombkę. Bardzo dobra czekolada. Dam troszeczkę mojemu synowi. Dobre, nie? Wiadomo, lubisz takie rzeczy. Okej. Trochę ten kalendarz nie ma sensu, bo to wszystko tak powylatywało, że będę musiała naprawdę kupić sobie jeszcze jeden. A propos tych kalendarzy kosmetycznych. Jak poszłam w piątek właśnie do Douglasa, to oczywiście było ich wprót. Podejrzewam, że dalej jest. Nawet było w piątek te minus 20. No, czyli ogólnie mogłabym go kupić, ale oni tam mieli pokazane, co jest w środku. No i tam, no wiecie, ja bardziej szukałam takiego kalendarzu marki jakiejś kosmetycznej, żeby mieć bardziej takie kosmetyki z kolorówki. Nie taką może pielęgnację, dlatego zrezygnowałam z tego właśnie kalendarza. Nie odpowiadało mi za bardzo jego wnętrze. Pojawiło się potem z Nyxa, które kosztowało 200 zł. Cały czas uważam, że jest dużą przesadą. Ale może one teraz będą, wiecie, jakoś na dniach, na przecenach, zobaczymy. My co dzisiaj robimy? Siedzimy w domu w dzień. Pisałyście mi też gdzieś tam, czy ja wychodzę w ogóle z małym na spacery. I ja wam tam chyba odpisałam, że nie ma praktycznie dnia, żebyśmy siedzieli w domu. No czasami, wiecie, czasami zdarzą się takie dnie, ale nawet jak jest jakaś taka gorsza pogoda, to po prostu też gdzieś z nim tam wychodzimy.
Ja nie wychodzę z nim praktycznie sama w dzień, niestety. Ze względu właśnie na moją chorobę i to, że nie mogę go dźwigać, tym bardziej ja mieszkam na czwartym piętrze i nie powinnam go nosić na czwarte piętro. Schody są dla mnie zabójstwem, że tak powiem, dla moich kolan. Zbiera mi się zaraz po prostu w nich płyn, kiedy je obciążę. I o tyle, ile jeszcze, wiecie, zejść ze schodów jest mi łatwiej, bo czasami z nim oczywiście wychodzę, tak wejść już naprawdę nie daję rady, po prostu kolana odmawiają mi, że tak powiem, posłuszeństwa. Dlatego ja zazwyczaj z nim wychodzę, jeżeli przychodzi dopiero mój mąż. No teraz jest niestety już ciemno, o tej godzinie 4, 5, ale mimo wszystko go po prostu, wiecie, ubieram i z nim idę, wkładam go w śpiwór, jest mu ciepło i sobie chodzimy. I muszę wam powiedzieć, że w ogóle on woli jazdę samochodem wieczorem, czy na przykład takie spacery wieczorem też mu się podobają. Bo wszędzie jest mnóstwo światełek i on się wszędzie po prostu rozgląda za tymi światełkami. I tak będzie też chyba dzisiaj, że właśnie wyjdziemy około godziny chyba, no nie wiem, ale jakoś tak około 16 wyjdziemy i będziemy sobie chodzić. W tym tygodniu ogólnie muszę wam powiedzieć, że już zaczęliśmy jeździć za prezentami. Za prezentami na gwiazdkę, nie na Mikołaja. Bo na Mikołaja, że tak powiem, prezenty robimy sobie takie drobne i już mamy te prezenty. Mamy już prezentów dla dwóch osób i część prezentu też dla mnie od mojego męża, bo oczywiście ja wiem, co dostanę, po prostu sobie zażyczę, to właśnie to mam. Także mamy już dla dwóch osób prezenty. Zostają nam jeszcze osoby 4, z czego, no, że tak powiem, wiem, co mam im kupić. I właśnie dzisiaj będziemy jechać chyba do Castoramy, rozglądać się za takim wspólnym prezentem dla moich rodziców. I to chyba tyle później, z późniejszych właśnie planów. Później wyjdziemy sobie na spacer i później pojedziemy chyba właśnie do tej Castoramy. Takie śmieszne. No i słuchajcie, tak. Mój mały teraz próbuje tam zasypiać, bo jeszcze na pewno nie zasypia. Coś tam jeszcze łobuzuje. Ale ja skorzystałam z, jak był dzień darmowej dostawy, Z tego, żeby zamówić sobie te podkłady z Efektimy, ponieważ tam przesyłka kosztuje właśnie około 15 zł, czyli tyle co podkład. Stwierdziłam, że poczekam na ten dzień darmowej dostawy, żeby sobie w to miejsce zamówić po prostu dwa podkłady. I tak sobie właśnie zamówiłam, bo one są chyba dostępne już tylko i wyłącznie, no może gdzieś tam w jakichś innych drogeriach internetowych są dostępne, ale chodzi mi, że stacjonarnie już nie są. I dlatego ja je zamówiłam na stronie po prostu Efektimy. Kolory naturalne, czyli to są te żółte, kryjące podkłady. Na moim głównym kanale jest recenzja tego podkładu i ja go ogólnie bardzo polecam. Ale <laughs> chciałam Wam pokazać w ogóle, ile oni rzeczy dodatkowo przysyłają. Tam jest coś takiego, że zaznaczacie, czy chcecie otrzymać od nich darmowe próbki i czy chcecie, mały śpiewa, i czy chcecie do newslettera się zapisać. No ja się do newslettera nie zapisałam, ale zapisałam właśnie, znaczy zgodziłam się na te, na tą, Boże, co chciałam powiedzieć, na te gratisy i w ogóle dodali osobno, to nie jest próbka, to jest pełnowartościowy produkt, maskę do rąk i peeling. To jest normalnie, kupuje się, to jest pełnowartościowy produkt. Tutaj mamy peeling do rąk i później maskę do rąk, także samo to już super, taki wiecie, dodatek. Ja nie mam problemu z dłońmi, ale znam kogoś, kto ma i na pewno oddam tej osobie to. Ale zobaczcie teraz, ile tutaj jeszcze przyszło próbek. Tyle próbek dodatkowo przyszło do tego. Masa. Czyli to jest chyba po prostu każdy ich produkt. To było w takiej ulotce i w tej ulotce jest właśnie chyba o każdym, znaczy nie chyba, tylko jest o każdym tym produkcie napisane, do czego on jest, w jakim celu i tak dalej, i tak dalej. Nawet jest tutaj też próbka tego właśnie podkładu, który ja sobie zamówiłam. Także naprawdę zaskoczyli mnie bardzo, bardzo pozytywnie. Samymi tymi, wiecie, to są tylko próbki, a już w jakiś sposób zachęcają człowieka do tego, żeby dalej z nich korzystać. No i ten, wiecie, pełnowartościowy produkt, naprawdę spoko. Czyli ja tutaj zapłaciłam no 30 zł z groszami, 30,75 za te dwa podkłady, bo właśnie nie było przesyłki. I muszę wam powiedzieć, że nigdzie oni tego nigdzie nie ogłaszali, że mają dzień darmowej dostawy, bo zazwyczaj sklepy to ogłaszają, a oni, mam ich na Facebooku, oni tego nie ogłaszali. Ja po prostu weszłam na stronie, też nie było żadnego banera ani nic. Po prostu, wiecie, zaczęłam składać zamówienie i do momentu, aż wyskoczyła wysyłka, pisało, że jest bezpłatna. Także spoko. A właściwie to nawet powiem wam szczerze, że to nie był dzień darmowej dostawy, to było dzień wcześniej, to było 28 chyba, tak? W poniedziałek, bo ja to zamawiałam. Wiecie, jak zresztą przecież możemy sprawdzić.
Cały czas te badania są prowadzone. Ja dotarłam do czasopisma Także ostatnio opublikowany w 2013 roku, 2015.
Gdzie tu będzie ta data?
I takie badania były robione na wszystkim wosku, starym parafinie i wosku naturalnym.
Data sprzedaży? Nie, 29. Aha.
I problemem z mojej perspektywy
No. Nie, ale to na pewno to nie jest prawda, bo 29 wczoraj to do mnie, słuchajcie, a niektóre były 30. Ale ja to zamawiałam 28, tylko może oni to wystawiali 29. No. No to tak, to tyle. Ściągnęłam sobie rzęsy, bo nosiłam ostatnio, przykleiłam w sobotę rzęsy w pasku i stwierdziłam, że dobra, nie odkleję ich, bo chcę zobaczyć, jak będą się one zachowywały, wiecie. Nosiłam kępki i one mi tak wytrzymywały około tygodnia i byłam ciekawa, mówię, że ciekawa jak po prostu w pasku. I powiem Wam szczerze, że one no wczoraj już były takie, że po prostu tutaj kąciki się poodklejały i stwierdziłam, że wolę odkleić całe i przykleić jeszcze raz. A wczoraj była środa, czyli wytrzymały od soboty, czyli niedziela, poniedziałek, wtorek, środa, wytrzymało 4 dni na tym kleju AI. I ogólnie powiem szczerze, że jest to całkiem spoko pomysł. Ja myślę, że będę teraz po prostu sobie na weekend przyklejała rzęsy, że wiecie, jak będę gdzieś tam spała u rodziców czy coś, to żeby rano mieć trochę mniej do malowania się. I to... O, przepraszam. I po prostu dokąd one wytrzymają, dotąd sobie wytrzymają. Później będę sobie tak jak wczoraj ja je przykleiłam na nowo, ale dzisiaj ja je w ogóle wczoraj źle przykleiłam na szybko i dzisiaj po prostu ściągnęłam, żeby po prostu te rzęsy sobie odpoczęły, a chyba w sobotę czy nawet w piątek przykleję sobie je znowu, czyli może jutro. No dobra, to chyba tyle na chwilę obecną. Na chwilę obecną dalej siedzę i nie robię nic, znaczy no nie muszę teraz tutaj na pewno poogarniać, bo zawsze kiedy zanoszę małego do spania, to tutaj jest, wiecie, no Saigon po poranku i muszę to wszystko poogarniać. A tak mi się oczywiście nie chce, nic mi się w ogóle nie chce, najchętniej bym, nie wiem, poszła spać, to nawet też nie. Nie wiem co. No dobra, to połączę się z Wami jeszcze później. Dzień dobry. Przyszła mi tutaj, słuchajcie, sukienka. I niestety muszę ją odesłać. Ogólnie, wiecie, jest całkiem ładna. Znaczy, no nie jest całkiem ładna, tylko jest ładna. Jest taka w stylu takim militarnym. Już teraz nie będę Wam jej rozpakowywała. No jest w kolorze takim, wiecie, khaki army green. Tutaj ma kieszonkę na piersi i ma tam taką naszywkę właśnie militarną. Tylko że na stronie była to bardziej sukienka po prostu rozkloszowana, wiecie, odcięciem w talii. A to jest sukienka z przedłużoną właśnie talią, co nie jest kompletnie do mojej figury i nie podoba mi się, jak w niej wyglądam i będę musiała po prostu ją odesłać. Niestety nie lubię, wiecie, czegoś takiego, nie lubię odsyłać rzeczy, bawić się w ogóle, wiecie, w takie tracimy na wysyłce i tak dalej. O Jezus Maria, no ale muszę to odesłać, bo nie będę w tym chodziła na pewno i o tyle, o ile podoba mi się, wiecie, góra, właśnie ten kolor, bo to jest taki fajny materiał, taki dres, jak gdyby. Bardzo lubię takie sukienki, bo one są bardzo wygodne. Tak, no niestety muszę ją odesłać, bo ja nie będę chodziła w sukience tutaj z przedłużonym, wiecie, stanem, z przedłużoną talią. Miałam już taką jedną, też ją sprzedałam, bo ogólnie nie czułam się w niej zbyt dobrze. To nie jest do mojej po prostu figury. Także to taki mały update. Alan, słuchajcie, też zamiast spać obudził się po 40 minutach. Tak? Obudził go domofon i już koniec. Chociaż właściwie wcześniej tam chodziłam, to już też się tak wiercił. A on zazwyczaj teraz powinien mieć drzemkę dwugodzinną. I jeszcze go, wiecie, próbowałam polulać, polulać, pobujać, nawet przełożyłam go do bujaczka. W ogóle nic, śmiał się, uśmiechał. Mam nadzieję, że mu nie przypadnie taka dłuższa drzemka, że jeszcze sobie to odeśpi. Robi teraz tutaj porządek w moich próbkach, bo mama ich nie posprzątała. W czasie wolnym zaczęłam, wiecie, montować film, oglądać trochę filmów, które dzisiaj tam powchodziły. No i właśnie tak. I niestety nie zdążyłam jeszcze tutaj poogarniać. Ale zdążyłam trochę ogarnąć swoją twarz, rzęsy już musiałam sobie pomalować. Niestety, co ty będziesz robił? Nie gryź tego, bo coś sobie porobisz jeszcze, wiesz? Trzymaj. Szeleści. No nie wiem, mają przyjść jeszcze dwie sukienki. Nie wiem, czy dzisiaj, a w ogóle ta sukienka, powiem szczerze, że zamówiłam ją wczoraj rano, tylko że zamówiłam ją naprawdę rano, chyba o 9:00, bo jeszcze leżałam w łóżku i zamawiałam przez telefon. I dzisiaj już była o godzinie 11:30 już była, także bardzo, bardzo szybko, no ale niestety muszę ją zwrócić. To tyle. Połączę się jeszcze później, tylko też, wiecie, nie chciałabym się łączyć zbyt często, bo ja nie chciałabym, żeby te vlogi przekraczały 10 minut. Po prostu. No i znowu mam chwilę, żeby do Was pogadać. Jest już godzina w pół do drugiej. Alan już będzie szedł spać, już jest taki w ogóle zmęczony, chociaż czasami jest tak mocno zmęczony, że aż nie może zasnąć. Mam nadzieję, że zaraz jak go położę, to zaśnie od razu. Słuchajcie, wczoraj czy przedwczoraj gotowałam dla niego taki treściwy rosołek na ryżu z kawałkami mięsa, dużo warzyw, marchewki przede wszystkim i tak dalej.
I on mi się, słuchajcie, skisił, bo oczywiście nie schowałam go do lodówki. Z tym, że nigdy, że tak powiem, wiecie, no latem może bym się po tym spodziewała, ale zimą tu nie jest jakoś nie wiadomo jak mega ciepło, że no nigdy mi się po prostu coś takiego nie działo. Nie wiem, jak gotowałam wcześniej sobie zupy, to mi nie kisło. Teraz skisło, znaczy skisło, może nawet nie skisło, po prostu już jakoś tak pachniało, bo w smaku było normalne, kiedy to próbowałam, no ale wiadomo, wylałam to i tak na szybko mówię, co tu mu dać do jedzenia. I miałam jeszcze, wiecie, słoiczek, taki jakąś wołowinę z kluseczkami, coś takiego z Gerbera. No mówię, dobra, spróbuję. Alan woli takie formy bardziej zupkowate, dlatego wzięłam pół słoiczka i po prostu rozcieńczyłam to z przygotowaną wodą, żeby to było bardziej taka konsystencja trochę takiego rzadszego sosu, o może tak, bo to nie tak, aż nie do zupy mu tak nie rozrzedziłam, tylko takiego rzadszego sosu. I trochę to posoliłam, bo jednak on już jest nauczony, że trochę soli ma. Ja w ogóle odkąd gotowałam mu obiadki, to zawsze osalałam tą wodę minimalnie. No już mama poda chrupka, tak? Spadł? Czy wyrzuciłeś specjalnie? Spadł chyba. No i słuchajcie, zjadł wszystko i w ogóle już od jakiegoś tygodnia nawet właśnie te zupki, które mu robiłam, te rosołki, czy u mojej mamy jak jadł rosołek, czy pomidorówkę, to tak powiem Wam szczerze, zjadał. W niedzielę w ogóle zjadł bardzo dużo obiadku. No wiecie, boję się mówić tego głośno, ale może, nie wiem, może mu to przeszło, może zacznie, wiecie, jeść. To i tak nie jest dużo jakoś, ale on zawsze teraz po takim obiadku, ja mu zawsze daję jeszcze chrupka i daję, lub daję mu takie, co są z hipa, takie wafle ryżowe dla małych dzieci. One są po 7. miesiącu, też je bardzo lubi. On ma, nie wiem, czy one są w różnych smakach, w każdym bądź razie on ma o smaku jabłkowym. Tak sobie właśnie gada. No i to tyle. Zaraz pójdę go położyć spać, bo jest już naprawdę taki zmęczony, marudzący i przecierający oczy. Niech tylko po prostu zje sobie w spokoju. On teraz już je tego chrupka i ogląda właśnie bajki, bo zawsze podczas obiadku musi jeść oglądać bajki. To jest dla niego, wiecie, że jedynie, że możemy coś tam mu dać do jedzenia, jak są bajki. Chyba że byłby po prostu tutaj ktoś, kto mógłby go jakoś tam, wiecie, jakąś zapewnić mu rozrywkę. Pisałyście mi właśnie pod moim ostatnim vlogiem, czyli wczorajszym vlogiem na temat parówek i tak dalej, i tak dalej. I ja, wiecie co, ja tego nie będę komentowała, nie będę tego krytykowała podejścia takiej osoby, takiej mamy, takich rodziców. Nie krytykuję podejścia rodziców, którzy podają dzieciom w bardzo szybkim wieku mleka. Dziewczyna, z którą Rodziłam Alana, no nie. Wiecie, leżałyśmy razem na sali, ona już po czwartym miesiącu, jak się z nią spotkałam, już podawała wtedy dziecku parówki, danonki, które są na mleku. I że tak powiem, wiecie, no to jest jej sprawa, to jest jej drugie dziecko, ona już tak wychowywała pierwsze i tak dalej. I ja w ten sposób, w jaki ja, że tak powiem, podaję Alanowi i tak dalej, ja o tym, ja czytam, mam dużą świadomość, ale też nie chcę jakoś, nie wiem, Alanowi, wiecie, odbierać takich też przyjemniejszych rzeczy. W mojej rodzinie tak wychowywało się dzieci. W ogóle w mojej rodzinie dawano, wiecie, już od trzeciego miesiąca posiłki stałe i były to ziemniaczki z sosem. I ja Wam powiem tyle, też tego nie krytykuję, też jest to dla mnie, wiecie, jakieś, no to jest każdego indywidualna, że tak powiem, sprawa i ja w ogóle wszelkie sprawy, czy będziemy rozmawiać o karmieniu, wiecie, że niektórzy karmią piersią do drugiego roku życia i czy w tym jest coś złego? Mam też w swojej rodzinie taką osobę, która karmi dziecko ponad dwuletnie piersią i też wiem też o tym, bo dziewczyny mi pisały, że też tak robią i że przez to, wiecie, wszyscy na nie patrzą tak, że Boże, to dziecko już ma 2 lata, a ono je karmi jeszcze piersią, no ale no w tym też, no oczywiście, że w tym nie ma nic złego, Boże, nawet głupio by było tak powiedzieć, ale głupie jest podejście właśnie ludzi, że każdy chce, wiecie, umoralniać, uświadamiać matki. Ja wiem, że kiedyś było inaczej i takie mówienie, że wiecie, kiedyś dzieci miesięczne już piły mleko krowie, kaszę mannę i tak dalej, jest no trochę niepoważne, no bo jednak czasy się zmieniły, zrobionych jest o wiele więcej badań, jesteśmy bardziej świadomi, no jednak cywilizacja poszła do przodu, gdyby nie szła, to dalej bylibyśmy, wiecie, małpami i tak dalej, i tak dalej. Ale też chodzi tutaj o to, że gdybym ja zauważyła, podając swojemu dziecku cokolwiek złego, to chyba to jest logiczne, żebym tego dalej nie robiła. Tak samo taka matka, która podaje szybciej dziecku mleko, bo po prostu chce, żeby jej dziecko jadło już smacznie, czyli robi mu, wiecie, w ciepłym mleku biszkopciki, tak? No to jest dla dziecka pyszne. Dlaczego ma to dziecku odmawiać, jeżeli dziecko to lubi? To wiecie, podejrzewam, że gdyby to dziecko dostało wysypki, alergii czy cokolwiek, no to by dalej tego nie podawała, a ze względu na to, że z tym dzieckiem jest wszystko okej, robi to po prostu dalej, bo dogadza swojemu dziecku normalne. Jest to po prostu, wiecie, w jakiś sposób rozpieszczanie dziecka. I nie ma co z tym, że tak powiem, dyskutować, tego negować. Można oczywiście coś poradzić, powiedzieć może bardziej tak, można powiedzieć jakieś swoje zdanie na pewien temat, ale tym zdaniem nie powinniśmy krytykować drugiej osoby, bo jest to bardzo ślizga sprawa, uważam. I każdy ma jakąś tam swoją rację. Nagadałam się? Nagadałam się, mam nadzieję, że zrozumiecie mnie dobrze, że nie zrozumiecie mnie, wiecie, źle i tak dalej. Ja, tak jak tam w komentarzach pisałam, ja nie popadam w takie paranoje bycia takim eko, bio, wiecie, strasznie, naprawdę, bo tak naprawdę jeżeli dziecko, tak jak dziecko będzie chciało jeść, to i tak, i tak będzie jadło, wiecie, pojedzie do kogoś, spróbuje innych smaków i tak, i tak, nawet jak wy mu nie dacie tego spróbować. Dlatego to jest takie, wiecie, no, ja wychodzę z takiego założenia, że ja chcę, żeby moje dziecko jadło tak jak ja jem. Ja nie jem, wiecie, rzeczy jakichś takich naprawdę eko, bio, wiecie, nie używam soli, cukru i tak dalej. No nie, nie jest tak u mnie w domu, w moim domu, nie było tak w moim domu rodzinnym, czy u mojego męża tak samo nie. I dlatego no nie zamierzam, wiecie, nagle przed nim chować soli, bo zresztą no powiem wam szczerze, że moja pediatra powiedziała, że jeżeli osalam mu delikatnie wodę gotując coś, bo to jeżeli ja mu dodaję sol, to jest naprawdę szczypta, ale dla niego już to zmienia smak. Zresztą no, nie dziwię mu się, że nie chciał jeść takich, nie wiem, jałowych rzeczy. Dlatego nawet moja pediatra powiedziała, że trochę soli to naprawdę nic mu nie będzie. I ktoś tam też pisał, że to nie jest kwestia smaku, to jest kwestia tego, że za parę lat dziecko będzie miało problem z nerkami. Naprawdę? Naprawdę tyle dzieci jest wychowanych w ten sposób i nie ma problem z niczym, także w ogóle no skończmy ten temat. Niech każda mama robi po prostu to, bo książki to jest jedno, oczywiście, książki, badania, to jest, wiecie, to jest taki ogół, to jest jak z makijażem, są jakieś, wiecie, zasady, że konturuje się tu, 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 ale każdy z nas jest indywidualnością. Każda matka ma swoją intuicję i w ten sposób powinna opiekować się swoim dzieckiem, w ten sposób powinna je też wychowywać. Może się wzorować na książkach, ale każdy z nas jest indywidualnością. Tak samo jest właśnie w makijażu. Zasady są, żeby robić to tu, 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 ale każda twarz jest inna i każdy lubi wszystko robić po swojemu i to też jest dobrze, ponieważ makijaż to również przełamywanie takich konwenansów i takich zasad. Słuchajcie, będę kończyć już tego vloga, ponieważ jeszcze dzisiaj chciałabym go dodać. Zrobiłam sobie teraz obiad, zjadłam. Alan się w sumie na trochę przebudził. Trochę go pokołysałam, żeby jeszcze zasnął, bo to było za wcześnie, bo to już była jego, wiecie, druga i ostatnia drzemka, także wolałam, żeby pospał sobie dłużej, żeby nie był potem mega, mega zmęczony na noc. My jeszcze myślę, że dzisiaj po prostu jak przyjdzie mój mąż, pójdziemy na spacer z Alanem i podskoczymy do tej Castoramy, a później będziemy już siedzieć w domu i standardowo, wiecie, Alana kąpiel, kolacja, on pójdzie spać i wtedy my siedzimy i robimy już takie jakieś podstawowe domowe rzeczy. Odezwę się do Was oczywiście jutro, czyli jutro vlogmas dzień drugi. Na dzisiaj to koniec. Pozdrawiam bardzo serdecznie i trzymajcie się ciepło. Pa!